Cześć, siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pierwszy odcinek tak naprawdę nagrywany w moim pokoju, tak on wygląda. Zostałem wyeksmitowany z poprzedniego miejsca nagrywania. A dzisiaj wypowiem się na temat newsu od Niantic w sprawie eventów nadchodzących w grze. A więc co tak naprawdę mamy? Po pierwsze, mm, absolutnie nie, będzie, nie ma nic powiedziane o tych prezentach, o których dużo osób spekulowało, że mają być właśnie jako jakieś prezenty z okazji świąt, Bożego Narodzenia i tak dalej. Nie, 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 nic takiego nie będzie miało miejsca, nic takiego nie dostaniemy. Może to zostanie wprowadzone później, w przyszłości, do sklepów, tak jak ja o tym wcześniej też mówiłem, czy, czy się zastanawiałem, że być może właśnie tak będzie. Dobra, pierwszym newsem, znaczy pierwszym eventem, tak, tak jak naprawdę pierwszymi zmianami, które możemy we, e, przeczytać w, właśnie w tym newsie od Niantic, to to, że będzie zwiększona szansa na wyklucie Togepi z jajeczka i innych Pokémon drugiej generacji. Ta, ten event, ta część eventu tak naprawdę się zaczyna w poranek dwudziestego piątego grudnia, a więc na szczęście dopiero po Wigilii, ale już pierwszy dzień świąt. Także no przynajmniej nie będą dzieciaki w Wigilię biegać po, po dworze i wykluwać jajka na siłę. No i potrwa do popołudnia trzeciego stycznia. A więc myślę, że w okresie, kiedy wszyscy mają raczej wolne, czy może nie wszyscy, tak? Osoby, które siedzą jeszcze w szkołach i tak dalej, mają w tym czasie jeszcze wolne. No i będą, będzie na pewno sporo graczy w tym czasie starało się wykluć te jajeczka, żeby trafić Togepi i inne Pokémon drugiej generacji. Kolejna sprawa to inkubatory. A więc codziennie, począwszy także między tym dwudziestym piątym grudnia a trzecim stycznia, codziennie kręcąc pierwszym Pokestopem, zgarniając bonus za pierwszy Pokestop dnia, będziemy otrzymywać jeden inkubator dodatkowy z tylko pojedynczym użyciem, a więc nie jak każdy inkubator, który otrzymywaliśmy wcześniej, można było z niego korzystać trzy razy go wykorzystać, ten będzie można tylko raz. Także no to jest minus na pewno, ale zawsze jedno jajeczko z tego wyklujemy więcej, tak? <clears throat> No i z Pokestopów oczywiście mamy większą szansę na to, że trafimy jajeczko właśnie z Pokemonem z drugiej generacji typu Pichu, Togepi, jeśli, to jeśli chodzi o pięciokilometrówki, jeśli chodzi o dwukilometrówki, no to oczywiście Cleffa i Igglybuff, a jeśli chodzi o dziesięciokilometrówki, no to Magby i Smoochum.
Eee, hmm, hmm, hmm. Tak. Eee, jeśli chodzi o Pikachu z czapeczką Mikołaja, mm, pozostanie w grze do złapania na dłużej i będziemy mieli jeszcze większą szansę, jeszcze większą szansę na złapanie Pikachu, tego właśnie świątecznego, w tym okresie czasu. A więc jeszcze bardziej będzie zwiększony resp tego Pikachu. Także no już ten Pikachu chyba stanie się tak pospolitym Pokemonem. Wcześniej pamiętam, że bardzo było ciężko, żeby go, go złapać nawet raz. Każdy starał się go wybierać jako startera, żeby mieć ten wpis do Pokédexu na swoim e, koncie, zaczynając grę. A tutaj proszę. Ja już mam chyba ze sto pięćdziesiąt Candy Pikachu, także no <laughs> jest to już dla mnie bardzo pospolity Pokemon, tym bardziej, że Raichu wcale nie, nie jest jakiś mega potężny, jeśli chodzi o wartości Combat Power i tak dalej. Ma co prawda dobre ataki, możliwości, mm, jest w miarę, w miarę dobry do przejmowania gymów, jeśli chodzi o walkę z wodnymi Pokemonami, czy nawet z, lata, z latającymi typami Pokemonów. Jednak są to tylko dwa typy, na które elektryczne Pokemony są super efektywne. No i, no i też ma, jest bardzo mało wytrzymały taki, bardzo mało wytrzymały taki Raichu, no i jest go łatwo sprzątnąć jakimś Rhydonem czy coś, czy tego typu właśnie Pokemonami ziemnymi, kamiennymi. E, dobra, kolejna sprawa to e, od trzydziestego grudnia po południa, trzydziestego grudnia, trzydziestego grudnia po południu do ósmego stycznia, także po południa, a więc przez kolejne dziesięć dni e, <clears throat> będzie większa szansa, dużo większa, dużo większa szansa na to, żeby spotkać, a więc będzie zwiększony resp wszystkich starterów oraz ich ewolucji. A więc jest to po prostu coś mega, mega fajnego, jeśli chodzi o osoby, które na przykład jeszcze nie mają Charizarda, Venusaura, Blastoise'a, że to są to bardzo potężne Pokemony, mimo że może nie osiągają tych maksymalnych wartości Combat Power, to są bardzo potężnymi Pokemonami, jeśli chodzi o e, potencjał walk w gymie. E, także jeśli chodzi o obronę, czy nawet o atak. Na przykład Venusaur jest jednym z lepszych Pokemonów, moim zdaniem, do obrony gymów, a Charizard jednym z, jednym z lepszych do przejmowania gymów. <clears throat> Oczywiście to też zależy od ich ataków e, i tak dalej, ale na pewno będzie to mega szansa na to, żeby sobie właśnie złapać jakiegoś, może nawet będzie łatwo spotkać Charizarda, Blastoise'a czy Venusaura. Spróbuję na pewno w tym czasie więcej grać, e, ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec, tak, Niantic bardzo się tutaj rozpisał. Mm, jeszcze jest jedna sprawa. Jest jeszcze sprawa Lure Module. Lure Module, a więc um, lurki, tak. Lurki e, zamiast trzydzieści minut będą trwały aż sześćdziesiąt minut od trzydziestego grudnia do ósmego stycznia. A więc no moim zdaniem Niantic widzi, że, znaczy chce zachęcić graczy do grania wspólnego. Może jak ludzie będzie, będą w kupie siedzieć, e, to <laughs> będzie im cieplej, tak? Powiedzmy na lurkach sobie będą siedzieć, no i godzinkę na jednym lurku to naprawdę, naprawdę ładnie. Przy jakichś dobrych miejscach, powiedzmy w parę osób się spotkać, odpalić te lury, no konkretny, kon-, konkretny drop Pokemonów może się naprawdę trafić. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o ten event, znaczy o z-, e, tak naprawdę to, co nam Niantic oferuje, e, w przeciągu najbliższych dni, a więc, e, jako zakończenie tego dwa tysiące szesnastego roku. Hmm, szczerze mówiąc, mm, wiele osób spodziewało się, że będą nowe, nowe Pokemony, tak? Były speku-, spekulacje, że tak, już są, już są dostępne w grze, na pewno zaraz Niantic wprowadzi je za tydzień, za dwa i tak dalej. No, jak widać, nic o tym na razie nie wiadomo jeszcze. No i ten koniec roku nie zanosi się, żeby jakiekolwiek nowe Pokemony były do gry dodane. Wciąż Niantic chce jeszcze ciągnąć na tym, co już jest w grze. A więc tak naprawdę no mamy po prostu zwiększony resp Pokemonów, które już były wcześniej dodane. No i większą szansę na wyklucie jajek, zwiększony tam czas, czas działania tych lurków. E, no i, no i cóż, tak naprawdę nic nowego nie mamy w grze. Nic nowego, absolutnie nic nowego. E, ani tych, e, rękawiczek i, i skarpetek, które miały być dodane do ekwipunku, no stroju tak naprawdę naszego awatara, czyli postaci, e, w grze. No, czy jestem rozczarowany tymi zmianami? Szczerze mówiąc i tak, i nie, bo spodziewałem się, że to będzie coś nowego, takiego coś takiego, wiecie, bomba. Na przykład moim zdaniem Niantic powinien celować w rozszerzenie tak naprawdę nie możliwości łapania Pokemonów, tylko możliwości interakcji z, e, między graczami. Oczywiście ogranicza ich bardzo to, że teraz jest ogromna liczba cheaterów, osób, które kupują konta wybocone na Allegro. Em, no i tak naprawdę ciężko jest cokolwiek wprowadzić, jakiekolwiek walki między, między graczami, bo to no, byłoby na pewno w jakiś sposób wykorzystywane, em, przez tych właśnie cheaterów, tak? Powiedzmy, że boostowany jakiś, jakiś kont oryginalny, znaczy granych, gdzie ludzie grają normalnie przez właśnie takie wybocone, to coraz częściej się zdarza i tak dalej. Na przykład takim problemem jest, mm, znaczy może to nie jest jakiś mega problem, tak? Ale są ludzie na przykład, którzy kupują konta z dwudziestym levelem wybocone za tam parę groszy, no i z tego konta odpalają sobie lurki, a później logują się na swoje konto i na tych lurkach sobie siedzą, tak? No w sumie do końca to nie jest legalne, wiadomo, no bo nie można mieć więcej niż jednego, e, konta, e, w grze Pokemon Go, ale jest to w sumie sprytne rozwiązanie. Nie radzę tego jednak nikomu tego, z tego, e, rozwiązania sposobu korzystać, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy Niantic nie zacznie banować za drobnostki. Bo tak naprawdę nawet za dzielenie się kontem w regulaminie Niantic jest ewidentnie napisane, że konto może zostać usunięte trwale, zbanowane, zablokowany do, do niego dostęp, tak? Każdy nieoficjalny program czy i, i, i tak dalej, typu skanery, radary, mapy, no to wszystko, jeśli Niantic się zorientuje, będzie chciał za to banować. Bo na razie, no moim zdaniem, nie celują w bany, ponieważ mają problem z liczbą graczy. I nie mogą tak naprawdę teraz atakować za bardzo cheaterów, bo to im się nie opłaci. Bo musieliby tak naprawdę połowę graczy wyrzucić z gry, tak? A, a no, gra troszeczkę straciła na popularności, no przez to, że jest okres zimowy. No i Niantic, Niantic moim zdaniem powinno coś jednak, coś jednak innego wymyślić, jakąś taką zmianę, coś nowego wprowadzić. Może te gymy rozbudować, pokestopy, no w tym, w tym właśnie kierunku się kierować swój rozwój tej gry. Ale jeśli chodzi o zmiany, na przykład Resp Bulbasaurów i yy, Squirtli, Charmanderów i ich rozwiniętych form, bardzo na plus, bardzo na plus. Na przykład ja jestem mega podjarany, ciekaw jestem, e, czekam na tego trzydziestego grudnia. Ciekaw jestem, e, jak często będzie można takie Pokemony spotkać. Na przykład jak często będzie można spotkać Charizarda, Blastoise'a, Venusaura. Czy po prostu będzie troszeczkę minimalnie zwiększone. Jeśli to będzie na przykład tak zwiększone jak Resp Pikachu, ten, który mamy nawet teraz już, to to już będzie mega, mega plus. I no i tak naprawdę też te Pokemony staną się bardziej pospolite. O tyle, co teraz Pikachu stał się bardziej pospolitym Pokemonem, będąc wcześniej bardzo rzadkim Pokemonem, no i oczywiście Raichu też, za to za tym idzie, to te Pokemony są dużo słabsze i o dużo mniejszym potencjale do e, walk, e, walk w gymach niż e, trzy rozwinięte startery, a więc Squirtle, Bulbasaur i Charmander, tak? Bo później taki Charizard, Venusaur czy Blastoise no są dużo potężniejsze od takiego Raichu, tak? Są to jedne z najlepszych Pokemonów w grze, mimo że, tak jak mówiłem wcześniej, nie mają tego, e, tego pula, pulu, tego Combat Power jakiegoś tam bardzo, bardzo głębokiego, a więc nie możemy w nieskończoność tak naprawdę prawie jak, tak jak w Dragonite, Laprasa czy Snorlaxa inwestować, znaczy power-upować do nie wiadomo jakiego C P. Wciąż jednak Snorlax, Lapras i Dragonite są to te Pokemony o najwyższym Combat Power, no i póki co na razie się to nie zmienia, choć taka akcja z tym zwiększonym respem Bulbasaurów, Squirtli i Charmanderów może to być albo przez Niantic wymyślenie po prostu czegoś na siłę, na szybko, żeby yy, po prostu zachęcić graczy do gry w tym okresie zimowym, lub, co jest też możliwe, szykują się na wprowadzenie zupełnie yy, już tych nowych Pokemonów z drugiej generacji. I tak naprawdę być może już niedługo tak naprawdę ranga tych Pokemonów z pierwszej generacji starterów będzie dużo niższa i one będą dużo słabsze niż e, na przykład od tych Pokemonów z drugiej generacji, tak? Typu Tyranitar będzie prawdopodobnie bardzo silnym Pokemonem, Scizor, o którym są spekulacje, że podobno ma tak naprawdę tylko minimalnie mieć większy combat power od Scythera, a więc tak jak było, w, tak się wcześniej wydawało, że będzie to jakiś mega silny Pokemon, kurczę, jeśli Scyther ma tyle C P, to ile będzie miał Scizor? No właśnie, wygląda to w ten sposób, jak mniej więcej ewolucja Caterpie do formy Metapoda lub Weedla do e, formy Kakuny, tak? C P się zwiększa no, minimalnie, a ewolucja jednak następuje, tak? No właśnie. Mm, być może King, King, Kingdra, e, czyli przemiana Seadry, trzecia forma Horsea. Hmm. Ciekawe, ciekawe. No zobaczymy, co nam przyniesie, przyniesie czas. W każdym razie póki co myślę, że na ten czas między właśnie w tym okresie pomiędzy Wigilią a Świętem Trzech Króli, a nawet dalej, a więc ten początek roku dwa tysiące siedemnastego oraz tam już końcówka dosłownie tego szesnastego, na pewno na plus, jeśli chodzi o zaangażowanie starych graczy głównie w Pokemon Go i być może nowi też wrócą, chociaż to raczej nie jest coś takiego dla nowych, to jest raczej dla starych, żeby ci gracze, którzy już grają, mają te wysokie konta, żeby więcej w tym okresie czasu wychodzili na dwór, więcej łapali Pokemonów i tak dalej. Także moim zdaniem nowi gracze nie, nie przyjdą, raczej tacy, którzy już kompletnie odeszli, raczej oni nie wrócą. Także trzeba, moim zdaniem, jeśli chodzi o Niantic, muszą wykonać troszeczkę innego typu ruchy. No ale to przekonamy się, zobaczymy, na pewno druga generacja się zbliża, mamy pierwsze Pokemony z drugiej generacji, coś na pewno będziemy mieć, a te, a te zwiększony resp, tak jak mówiłem, starterów, może wskazywać na to, że Niantic chce nam wprowadzić już niedługo dużo potężniejsze Pokemony, które będzie można dużo rzadziej spotkać niż dotychczasowe startery, powiedzmy. A może startery z drugiej generacji będą dużo silniejsze, w to, w to raczej wątpię, ale, ale em, inne Pokemony typu Tyranitar, jakie są e, plotki, że ma mieć dużo wyższe combat power, tak jak mówiłem o Dragonite'a, no być może właśnie ten Pokemon będzie teraz już oczywiście po tym wyjściu tej reszty Pokemonów z drugiej generacji, też nie wiemy, jak to Niantic prowadzi, czy od razu wszystkie wrzuci, bo teraz na razie zrobił podział na te oczywiście baby, czyli które wykluwamy z jajek, no i nie ma innych żadnych Pokemonów, tak? No i jest jeszcze Togetic, czyli ewolucja Togepi, no to wiadomo, że można ewoluować, jeśli wcześniejszą formę złapaliśmy, tak? Znaczy wy-, wykluliśmy z jajka. No ale póki co nie mamy tych jeszcze innych Pokemonów możliwych do złapania, nie możemy wciąż złapać żadnego Pokemona z drugiej generacji, ale być może niedługo to się zmieni. A co myślicie wy? Dajcie znać w komentarzach. No i co? Mogę wam jeszcze życzyć raz wesołych świąt. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!